Dzień dobry. Witam już na drugim materiale z gry Spaceflight Simulator. I dzisiaj kto oglądał, to wie, a kto nie, to nie. Będę dzisiaj próbował orbitować. Obejrzałem sobie parę filmików, jak to robić. Sobie zrobiłem jeszcze to zadanie. I... znaczy nie, a nie, pomyliłem się. No to te dwa zadania zamierzam sobie zrobić. To wyląduj sto kilometrów od platformy startowej i osiągnij niską orbitę ziemską. A wysoko to się jeszcze zobaczy. To jeszcze jest dużo rzeczy do zrobienia. No i dobra, zaczynam. Ale do zrobienia tego to już przy-, poprzeglądałem, wszystko mam obczajone. Użyję takiego nowego silnika, o, tego wielkiego. Do tego tutaj dam aż trzy, bo on ma bardzo wysoko, duży ciąg. Ten silnik dużo może podnieść. Jakbym tak kilka dał, no to wtedy by było jeszcze lepiej. No i to separator. Silnik dam taki. I tutaj do niego tak z dwa T. Tu to, separator. I tu taki ostatni moduł, który ma mnie zabrać z tej orbity to znowu na Ziemię. No i to będzie moja rakieta i spadochron. To wygląda i brzmi jak plan. Dobra, startuję. Yy, na maksa. Dobra. Lecę. Ten silnik duży dałem tylko na pierwsze trzydzieści kilometrów lotu, bo to ta atmosfera spowalnia, więc jakby opór jest. Więc dopóki nie opuszczę atmosfery, to będzie mi potrzebny taki duży silnik. Przecież już jestem na jednym kilometrze, to bardzo szybko leci ta rakieta. No i moja trajektoria wygląda tak. Tak wygląda. Co to jest? A, no sobie tutaj próbowałem latać, próbować, testować. Sobie testowałem i tutaj nauczyłem się jeszcze skręcać rakietą. I tak muszę co jakiś czas skręcać. pięć, dziesięć może tych stopni. Bo właśnie, żeby moja trajektoria się jakby tak jakby mi tak rozdwajała właśnie, dopóki sobie na orbitę nie wejdę.
No i ta rakieta jest no całkiem niezła. Bo naprawdę wysoko mnie potrafi wynieść. Jeszcze pierwszy stopień działa, jest jeszcze połowa paliwa. <laughs> Chociaż tak myślę, że może jak wejdę z wysokości kosmosu, to może się pojawi mi ten opór atmosfery. Znaczy się, że w końcu ta tarcza termiczna będzie do czegoś potrzebna, bo w poprzednim materiale to się trochę skamem okazało, bo żadnych efektów nie było, nic się nie paliło. No i w ogóle. I teraz się obracam, przyspieszam sobie czas i teraz wykonuję manewr orbitalny. Ale to nawet takie, ani takie łatwe nawet, jak już się to robi, to wystarczy wystrzelić po prostu na sto kilometrów w górę, obrócić się i lecieć cały czas. No i jak widać tutaj się już bardzo rozdwoiło i to musi tak całą ziemię tu okrążyć. Wtedy będę, będzie orbita. Już sobie ogarnąłem, że tutaj jest księżyc. Ciekawe, czy można kolonizować inne planety, chociaż pewnie można, no bo nie bez powodu tutaj są. Dobra, teraz odłączam pierwszy stopień. Na chwilę. Jeszcze działa silnik. Teraz i włączam ten. Mi się podobają te efekty. No dzieje się to bardzo powoli. A przynajmniej jakbym zrobił ten pierwszy challenge, żeby polecieć sto kilometrów od platformy startowej. Chociaż jestem, jestem grubo w kosmosie. Przyspieszę czas, szybciej minie. Ten pierwszy stopień, to mogę już go sobie zniszczyć. Kurde, że jakby mi, jakby mi to, jak mi to wyjdzie za pierwszym razem, to się mocno zdziwię. No jeszcze małe to. Małe to, to, to musi całą ziemię ta, ten pasek okrążyć. Oto ta, to moja trajektoria. To jeszcze sobie, kurde, poczekam trochę. sto pięćdziesiąt kilometrów, żebym za daleko nie odleciał. Zaraz mogę spadać. Żebym nie spadał tylko, bo już zbliżam się do tego punktu najwyżej położonego. No, może się uda przed tym. Już spore to jest.
Kurde, te poradniki na YouTubie nie takie, nie takie kurde słabe są, jednak powiedziały prawdę. Bo jak na razie lecę. Uwaga, niedługo kolejny stopień. Odłączę. Trochę mało paliwa mam i słaby silnik teraz jest. Ja wejdę, bym wszedł na tą orbitę, bo już mało brakuje. Chociaż może nie tak mało to. To tylko ten kawałek mam. Jak na razie. Ten, znaczy się... E, jak na razie to tutaj jest moje miejsce lądowania. Jakbym przestał używać silników. A go ma właśnie nie być. Ten tu pasek, co wyznacza to, gdzie lecę, gdzie wyląduję i tak dalej. Ma jakby obkrążyć ziemię. To się już dzieje. To się już dzieje. To już niedługo. Oj, za wysoko może będę. A może i nie. No. Jest! No, wyżej. Wyżej troszeczkę. Uwaga. Jest! Jest! Jest, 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 jest! Udało się, jestem na orbicie. To teraz widoczki. <laughs> Kurde. Pa. Oj, se mogę krążyć. Ja pierdzielę. Dobra. To co, wracam na ziemię. Tak, tylko żeby było te sto kilometrów od platformy. Że jeszcze tu bliżej, chociaż już raczej jest. Chcę sobie jakoś od tutaj wylądować, od tu, tu, tu. Żeby mieć pewność. Dobra, ląduję. Niedługo koniec paliwa. Super ta rakieta, dała radę. Teraz najlep-, naj, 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 naj moment jest, bo bo że przecież to jest kapsuła, tam astronauta jest. Obym się nie swajczył, aby ta tarcza dała radę. Uwaga. Jestem w atmosferze. Na razie się nic nie dzieje. Na pięćdziesięciu kilometrach raczej powinno się coś dziać.
Dobra. Lecę <laughs> z dużą prędkością. O, nagrzewam się. Lewy dolny róg. Patrz, jest! A co jakbym się przechylił? Sfajczy się kapsuła? O, myślę, że pod taką temperaturą... O Jezu! Ej, kapsuła się nagrzała mocno i spadochron. Dobra, czyli jest możliwość, żeby się spaliło. Dobra, to jest... To jest coś, a tamten pierwszy stopień pewnie się już rozbił. A tutaj ten drugi stopień spada. O, ten to mocno nagrzany, aż cały czarny jest. Dobra, ale się na tym muszę skupić. Tam to się pewnie rozwali o ziemię, ale ja muszę tutaj wylądować sobie. No, ląduję. No, już? Dobra. Jeszcze niech trochę se spadnę. Odpalam spadochron. Pół. Jest! Jest duża szansa, że wyląduję. Przyspieszę czas. Uwaga. W ogóle można tą tarczę odłączyć. Boże, jest! I dwa challenge wykonane. Recover. Jest challenge. Wejdź na niską orbitę Ziemi. Wyląduj sto kilometrów od platformy startowej. Kon- Boże, kontynuuj. Space Center. No i co? Udało się. Dobra, i teraz miało być to na następny odcinek, ale taka będzie niespodzianka. A ja w ogóle zapraszam do pierwszego odcinka, tak. Najlepiej, bo to jest już drugi. Zamierzam wysłać satelitę na orbitę. Zrymowałem jeszcze. Tak, też obejrzałem, też wiem, jak to zrobić, jak zbudować taką prowizoryczną satelitę. Dobra, no to powiedzmy, że tak samo. Silnik.
T, T, O. Zbiorniki z paliwem, separator, silnik ten. Tylko do tego silnika chciałem trochę więcej paliwa dodać. Czy to? Powiedzmy i to. Dobra, jest troszeczkę więcej, jest o cztery, prawie pięć ton więcej paliwa. Dobra, i tutaj taki będzie stopień. To i tutaj dam na górę jeszcze. Nie, tylko muszę dać to, takie coś. Sonda. I dam panel, panel słoneczny. Ile panelów? Jeden? Dobra, jeden wystarczy. No i dobra. Dobra, lecę. Trzy, dwa, jeden. Okej. Daję radę. Przebiega nawet lepiej ten lot, bo jest... O nie, to przecież jest cięższy od tamtej rakiety i nawet lepiej według mnie chyba przebiega ten lot. Super jest jak na razie. O, już wysoko jestem. Muszę się bardzo przychylić i tak o myślę. Zaraz sobie ten panel tutaj otworzę. Dobrze, czekamy. O, już mi zniknęło. Zniknął ten. To takie pole, co mi pokazuje, jak bardzo moja rakieta jest przechylona. To ono mi pokazuje, jak powinna być przychylona, jakby żeby wejść na orbitę, ale ja tam mam swój plan. Swój sposób, dobra? I jak na razie nie będę robił tego challenge'u, żeby wejść na wyższą atmosferę, znaczy wyższą orbitę, tylko postaram się na mm, niskiej orbicie Ziemi y, położyć to, to, to. Ojeju! Ojejciu! Co się dzieje? Boże, myślałem, że już koniec. Dobra, wejdę sobie tutaj na ten najwyższy punkt. I teraz...
Spróbuję to wyorbitować, no, no co no. To trochę trwa to orbitowanie. Samo o teraz, tak jak lecę, to muszę trochę zaczekać, żeby ta orbita się utworzyła. Bo trzeba lecieć, tak w realnym świecie, trzeba lecieć z prędkością siedem na, nie, minimum. Jakieś siedem, osiemnaście tysięcy kilometrów na godzinę trzeba lecieć, żeby wejść na orbitę, żeby walczyć z grawitacją Ziemi. A w tej grze to jest dwa tysiące z tego co widzę. Mówię nawet, to zaraz się przekonam. Wejdę na orbitę, to zobaczę, jaką prędkością to ja mu-, muszę lecieć. Jaką będę leciał na orbicie. Ciekawe, czy ta gra jest multiplayer. W ogóle będzie druga część w dwa tysiące dwudziestym piątym. A w sumie <laughs> dwudziestego piątego dzisiaj grudnia to tak nie, nie mało zostało do następnej części. Ale się nie leci, on jest wyżej ode mnie. Uwaga i... Ej, mam mały problem, bo mogę tego nie wyorbitować, bo jakby jestem za tym najwyższym punktem i boję się, że spadnę, więc trochę podniosę tą rakietę. Dobra, ale mam fajny ten, ten silnik. Ma tak zwany gimbal. Może tak się o właśnie obracać. Przez co mogę tą rakietą jakby manewrować. Nie, no wejdę. Myślę, że wejdę sobie. To sobie zniszczę tutaj te, te. Dobra, już niedługo. Niestety chyba będę musiała, bo się nauczyłem też z tej satelity tutaj przesłać paliwo całe. Chciałem, żeby ta satelita też miała tam swoje paliwo, jakby nie wiem po co, ale chyba będzie to konieczne. No dobra, w każdym razie lecę, ważne, że lecę, że jeszcze żyję. O nie, no, ten panel słoneczny. Dałem jeden, kurde, mogłem dać dwa i teraz mnie przechyla. Weź się trochę zmniejsz tą orbitę.
Dobra, i taka będzie, myślę, do... <gasps> O Boże, co ja... E, mogę chyba właśnie cofnąć. Ale to było do niczego. A jakby nie można było cofnąć? Kurde. To co? To bym przegrał. Przegrałbym życie. Jestem na orbicie, dobra. Teraz trochę ją wyrównam. Muszę uważać, na co klikam. I uwaga. Pum! Jest! Jest! Będzie sobie orbitowało? Na luzie. I tak oto pierwsza satelita firmy M Space. Brawo ja. Dobra. dwadzieścia minut. No więc o, siedem i pół tysiąca kilometrów na metrów na sekundę muszę lecieć. Dobrze, no to dziękuję wszystkim za oglądanie. O ile ktoś to obejrzy, a i tak to proszę napisać w komentarzu, że obejrzałeś. No ja kończę. Do następnego. Pa. Zapraszam na ostatni filmik.